Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Tym razem porównanie Dawida z Goliatem, Xperia XZ2 Premium kontra Motorola G7 Play. W przypadku Motorola mamy tutaj Snapdragona 632 i tylko 2 GB RAMu. W przypadku Sony mamy Snapdragona 845 GB RAMu 6. Dobra, spróbujmy. Sprawdźmy, jak te fony dwa działają bezpośrednio postawione obok siebie. Zobaczmy, jak otwierają aplikacje, jak te aplikacje pozostają w ramie. Pamiętajcie, tu jest tylko 2 giga. No i to samo zrobimy w przypadku gier. Więc najpierw apki. Lecimy. Allegro. Oczywiście fony wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. No ale widzicie, już na dzień dobry Xperia. Szczerze mówiąc, to wiadomo, że ona będzie wygrywać, ale chodzi mi, czy te różnice są jakieś takie wielkie. No tu prawie chwilę po. No co mamy? Ceneo. Ceneo też dla Xperii. Motka chwilę po. Zdjęcia. No tutaj szybciej Xperia. HBO Go. No też Xperia. Ipla. Widać. Nie trzeba jakoś bardzo dużo czekać na tą Motorolkę. Tutaj prawie, no prawie robi różnicę, ale widać było, że i tak Xperia. Motka, no chwilę. Idziemy dalej. Player.pl. Xperia, Motorola. OLX. Xperia, Motorola. Pyszne.pl. Xperia, Motorola. Pizza Portal. No, mała różnica. Sklepy. Prawie identycznie. Prawie. Spotify. No to tutaj widać, że szybciej to zrobiła Xperia. TapTalk. No ewidentnie Xperia, widać. TripAdvisor. No, dla Xperii też Twitter. No tu chwilę czekamy. Dobra, jedziemy Uber. No, jest te parę chwil. Na pewno dłużej. Wykop. Tu prawie, no prawie. I YouTube.
Więc tutaj no, można było się spodziewać wyniku, no bo to było do przewidzenia. Chodzi jak zwykle o różnicę. RAM. No tu pewnie będzie pogrom, bo wszystko będzie się restartować w Motorola, ale sobie posprawdzajmy. Na razie ubija tak samo jak Xperia. Ceneo też zrestartowane w obu. Czyli wszystkie na razie, no tutaj w RAMu, tu trochę dłużej. HBO Go ubite w obu smartfonach. I Pla. Tu w ramie, tu no nie do końca. Jak dojadę, tu z RAMu, tu nie. Mapy, no w ramie, tu poza. Player.pl, tu w ramie, tu nie. OLX w ramie widać motce, niestety go zabrakło. Pyszne.pl, tu w ramie, tutaj nie. Pizza Portal w ramie, tu niestety, no to jest raczej odczytanie ponowne. Sklepy w pamięci RAM, Spotify, tu w ramie, tu nie. Tapatalk w ramie, tutaj no widać, że nie. TripAdvisor, sytuacja taka sama. Twitter, tak samo od zera tutaj. Uber widzimy, Wykop widzimy, YouTube widzimy. No ale co ciekawe, ten telefon 2 giga RAMu, dosyć tani, tani procek, działa. Ale to jak zwykle jest to, co mówię Wam odnośnie Motorola. Ich złoty pomysł według mnie na smartfony. Naprawdę sprawdzający się idealnie. Nie super podzespoły, nie tona RAMu, ale czysty Android i to robi swoje. Przejdźmy do gier. Tu myślę, że różnice mogą być większe, ale zobaczymy. Asphalt 9. Czy tu będą jakieś takie większe różnice w odpalaniu? No, czekamy. Xperia już podziałała. Motka kazała chwilę poczekać. Asphalt 8. Xperia. Motorola też kazała trochę poczekać na siebie. Temple Run 2. No dobra, pobiera config, ale nawet nie będę tego powtarzał. Ale widać. Tutaj też jest trochę do poczekania. Może już nie będziemy czekać na całą animację. Subway Surfers. No, długa różnica. Trzeba przyznać.
Dobra, Dead Trigger 2. Xperia Ekspresowo. Na Motorola musieliśmy poczekać. Asphalt Extreme. No praktycznie tutaj cały pasek przeleciał, a tutaj no trochę dłużej. Idziemy dalej. Unkilled. Ciemność po prawej stronie. Plus moje odciski palców na ekranie. No i Xperia już, Motorola, czekamy. Czekamy, tu będziemy trochę czekać. No ale no różnica ceny. Chyba w cenie Xperii kupimy z 4 Motorola. Jeżeli dobrze kojarzysz, to możecie sobie zobaczyć na dole ceny. I ostatnie PUBG. Co ciekawe, pójdzie PUBG na tak słabym, jeżeli chodzi o podzespoły telefonie. Pójdzie. Nawet 2 giga RAMu styknie, żeby to zadziałało, więc... No ale komfort gry na pewno będzie inny, a to będziecie mieli w filmie odnośnie gameplayu właśnie z tego smartfonu. No i dobra, tu już nam się finiszuje odpalenie. Tu dopiero zaczęła się animacja, no więc jest różnica. Snapdragon 845 a 632. Znacząca. Znacząca różnica, w szczególności w przypadku gier. Jeszcze w dodatku widzę, że tutaj coś musimy pobierać. Dobra, niech sobie... Nie będziemy na to czekać. Dobra, szybko z ramem, bo na pewno będzie wyglądało tak, że motka ubije wszystko, więc jak na razie pierwsze ubicie. Kolejna też ubita gra. Nie ma co się dziwić. Następnie Temple Run 2 też poza ramem. Tego ramu, no niestety nie da się na 2 gigabajtach w 2019 odpalić 8 gier, aby one pozostały w ramie. Xperii na razie bardzo dobrze, w Motorola tak jak na cenę i jak na podzespoły, czyli nic nie ma w ramie. I PUBG możliwe, że jeszcze siedzi, bo coś tam se ciągnie. Tak, jedna gra na 8. No, za mało. Jakby ten telefon miał z 4 giga RAMu, fakt, byłby droższy, ale już by był naprawdę fajny. Bardzo dobra bateria, czysty Android, w miarę sensownie i szybko to wszystko działa, tylko tego RAMu za mało, więc dobra, tyle. Wiadomo, że Xperia tutaj z góry było wiadomo, że wygra, ale chciałem Wam pokazać, jakie są różnice w przypadku właśnie porównania jej do tak dosyć taniego smartfonu z tego roku, czyli najniższego modelu Motorola G7. Dobra, tyle z mojej strony. Odnośnie jednego i drugiego smartfonu macie oczywiście playlisty porównania, możecie sobie je zobaczyć. Na dole linki do społeczności, profil na platformie Patronite, jeżeli chcecie wesprzeć rozwój tego kanału. No i cóż, na dzisiaj tyle. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!